Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na jaskowie stawiał pierwsze kroki. Ulatki, miłoki, dolar na fajna, stare adidasy, i kurtka, pytania, w portfelu magiczna zielona karta, bez języka naprawdę niewiele warta. Oto Ameryka, droga otwarta, gazeta w ławie, na pracę polowanie, wynajęte... Byle jakie mieszkanie, w na ścianie Za nią Meksykanie, głośne stękanie Noce nie przesłane, telefony do domu Godziny przegadane, listy i zdjęcia Oczy zapłakane, trudne pytania Ciągle te same, jak mi tu jest Wrócę, czy zostanę? jest pamiętaj synu mój Posłuchaj Syro, ta to ci opowie, jak na jak wkowie stawia pierwsze kroki. Belmont miłoki, okolicach znana, na stacji szela, płaczu, ściana, brach, każdego rana, objawienia pora bawiciela, kontraktora. Wysoko na dachu, robota fatalna Uroda, zwykle stawka minimalna Brutalna nauka W nowej życie szkole, bymy na ławkach Utytłane w smole, jak plejgani Made in Poland na czole Szałosne realia i smutne stworzenia sprzątaczek wysiadają z wiedziałem za darmo Nic tu nie ma, trudne pytania Ciągle bez prady, Czy zostane? Nie zapomnij, to co najszybyłem Nie zapomnij Það er síla að zaklæsta, þið spamiðstæði þið nóg mór. Og kolora, bjáðið í tjervonu, og symbola, korlaði í koronu. Og bamiðstæði þið síla að zaklæsta, þið spamiðstæði. Synu. Tato ci opowiem Jak na jawkowie wstady o pierwsze gdy Dydeksin łoki, pojedynki gazu, na murach graffiti, i z poliny braki na ulicy, wiara na ćwana, Ameryka jak namalowana, z rana w niedzielę, do Boga polskiego, do świętego Jacka, patrona naszego Na urodziny i samotne święta, długie rozmyślania, tęsknota przeklęta liczby z domu, pytania te